Siemka, tu znowu Kolba. Dalej wychodzimy z Elo Hell, już mam tysiąc sześćset dziesięć Elo. No jeszcze. Jeszcze sześćset i już kończymy tę seryjkę. I zabieramy się na moje... Zabieramy się za moje aktualne konto, na którym jest tysiąc, tysiąc sześćset Elo bodajże. I lecimy na dwa K Elo. Bo trochę nie grałem sobie po tym sezonie tym trzecim. Trzeci pik, jak widać. Więc nie będzie ciężko z dostaniem jakiejś dobrej pozycji. <clears throat> Kupiłem sobie Twisted Fate'a. Mam nadzieję, że dadzą mi tego mida. Chociaż tu... E, nie, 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 już mida nie będę miał, to już widzę. Bo dwóch pierwszych się biło o mida. Ale w sumie gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Mam dwadzieścia jeden postaci. Nie wiem, czy sobie czymś trollowatym nie pójść. Vayne. Hmm. O, nie idzie na mida. To się psikus. People say goodbye. O, dob-, dobry nick. W sumie mój kupa na bucie nie lepszy, prawda? Więc zaraz zobaczymy, gdzie pójdę. Darius. Zakontruję Dariusa. No niby Yorick. Ale w sumie jakbym poszedł jakimś dystansowym. Takim czymś jak Twisted Fate. Eee, okej. Okay. I go top. Weźmiemy sobie... Ojej, nie pójdę top to. To pójdę sobie Varusem.
The guilty will know agony.
Do I go A D C if Xin goes top. <clears throat> Dobra, to trzeba wziąć runki A D. A D. Styka. Jeszcze z Blitzem na tym. Jako support to już szczególnie mi się wydaje, że będzie dobrze. Przynajmniej mam taką nadzieję. Mam dalszy dystans. Gdzie to jest? Aha, dobra, dobra. Rozumiem już. Ale mi zimno. Anivia. Oj, co oni nie będą mieli? Chyba że Darek idzie na dżunglę. Nie głupie, wiecie? Ale Xin kontruje Darka.
Anivia na Fizza. No Fizz niby z Anivią wygrywa, ale w sumie też zależy od skilla, prawda? O, idzie dżungla. O, ale mamy wina dżungli. Nie, nie jest taki zły team. Cecyk, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem ceceków mam oni. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Też osiem ceceków. Czyli zapowiada się wyrównany mecz. Troszkę nie wiem, czy nie za bardzo podgłośniłem te mikro. Jak tak, to ściszę. Do pięciu procent, bo jest aż na dziesięć. Dobra, jesteśmy już w grze. Tutaj dwóch chłopaków ma ping po <laughs> czterysta. Mam nadzieję, że im się tak utrzyma. Będzie dosyć łatwo się grało.
I am forsaken.
Chwilkę tylko ściszę. Jeszcze sobie tylko podgłośnię.
I'm on borrowed time.
I jest git. Ten Blitzcrank, no pod A D K leci. Myślałem, że on chociaż pod tanka runy. No jest całkiem, całkiem.
My purpose is clear.
Inwajdować, no w sumie można. Podoba mi się Varus to, <clears throat> że nakłada trzy te stacking, czyli już sześć procent z magicznego, z, magicz-, z maksymalnego H P jako magiczny damage bije. A jeszcze ten to już się ładnie wtedy nakłada.
There is no
Ej, gdzie oni idą? A dobra, na Chogata. Na Chogata, no to racja, na blue trzeba iść. To dobry Blitz, że czeka na nas. Doceniam jego wolę walki.
their fate.
No patrzcie tu, ty nie ma ich w ogóle.
A summoner has reconnected.
No, no, ani nie ma, tu, tu, tu. Gdzie ty Blitz żeś polos?
Minions have spawned.
Może zaraz tutaj przyjdą.
Carries a price.
Blitzcrank, chodź tu! Ten paku zasrany.
Beware a man with nothing to lose.
Dobra, idę na bota, bo... Bo nie wyrobię.
I do what I must.
Muszę zapieprzać na bota. Ciekawe, gdzie oni się podzieli, gdzie jest ich Cho'Gath. Oby nie u nas na dżungli. Ta Vayne. Wow. Kupiła normalnie budki.
Give me a target.
They will know regret.
Ale mnie zrobili. Nie wierzę.
An enemy has been slain.
Wow. Wow.
My work is not done.
Za bardzo się... <laughs> Dobra. Ej, Blitzcrank, Blitzcrank, spadaj. No. Czyli po nas. Już bot przegrany. Wow, w ostatniej sekundzie. Oho, oho. Może się uda.
Face oblivion.
An ally has been slain. You have slain an enemy.
No, chociaż jeden kill dla mnie.
Only cowards.
A ta Vayne i tak sobie tutaj nic nie zrobiła z tym.
You have slain an enemy.
No tak myślałem właśnie, <laughs> że to będzie bardzo łatwa gra.
There is no
Chociaż ten początek zrypałem i to strasznie, no muszę przyznać. A ich Cho'Gath chyba jest A F K. Nie, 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 nie jest A F K, bo kupił itemsy z tego, co widzę.
bloodshed carries a price.
Widzicie, jakoś A D carry mi wychodzi to last hitowanie. Nie jest tak tragicznie już na tym, nie?
An ally has been slain.
I do what I must.
<laughs> Na A P ku. Oj, oj, oj. Varusem to jest moja może trzecia gra. I to na tym koncie tylko grałem tym Varusem.
My arrows always find their marks.
An enemy has been slain.
No co to było?
No forgiveness.
Czemu ja jej nie s- zestrzeliłem tam?
I'm on borrowed time.
Oho.
Killing spree.
<laughs> Bidulka ta Vayne. Głupia jest jak.
Double kill.
<laughs> Dobry Blitzcrank.
An ally has been slain.
Good job. Przecież ja już mam B F Sworda.
I am forsaken.
Nie no, nie kupuję B F Sworda, nie będę się bawił w tego. W tysiąc elo, prawda? To jest w sumie dobre, ale będę maksował jednak Q. Bo to będzie mi dodawało ataku co... co strzał.
No, kupuję sobie oczywiście Infi. Ta, deadlock. Już Vayne, nie świruj jarząbka. Ciekawe, co się z tym czogatem dzieje. Żadnej asysty, żadnego killa.
An enemy has been slain.
O, jest! Wow, Xin. Dobre teamy coś trafiam. Nie wiem, co się dzieje. Że oni mają takie, albo po prostu... Nie wiem, nie, już nic nie będę się odzywał, bo to chcia-, co chciałem powiedzieć, głupie było.
Beware a man with nothing to lose.
Dawaj, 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 Vayne. Nice.
Unstoppable.
pięć jeden!
Cowards flee their fate.
Dominating.
Is clear.
Dominating. Czekam na jeszcze kogoś tutaj, żeby mi wpadł pod rękę. Już mi się nawet nie chce lasitować, jak mam sześć jeden. Serio. Tylko już sobie będę z autoataku bił. Przecież A D carry wyfarmiony to jest pogrom dla przeciwnej drużyny.
Me a target.
Godlike.
Oj, proszę, zrypałem. Dobra, przyznam się od razu bez bicia. Nie lubię tego kupować itemku, ale nie stać mnie na nic lepszego. Ale ja mam szósty, a Topka ma szósty. Ten Xin jest całkiem, całkiem, no nie powiem. Tylko jeszcze jakby teraz... Aj. Za szybko użył tego po prostu.
An ally has been slain.
Ty, bo my jeszcze przegramy, jest przecież tylko... To tam jest taki wyfidowany <laughs> Janna trzy zero, dobra, nie było tematu. Chociaż Cho'Gath też nie jest najgorszy. Ma w sumie jeden zero.
Do what I must.
A nasz jungler? No, nasz jungler lepszy. Ale Blitzcranka mam dobrego, naprawdę. To wszystko przyciąga, chociaż oni są nubkami, bo dają się tak łatwo złapać, nie? Ale jego zasługi trochę też w tym jest, prawda?
I'm on borrowed time.
Teraz jakbym miał ulto, to bym ich dwóch tutaj sklepał. Dwoje. Dwie w zasadzie.
Pity those who Calls me.
You have slain an enemy.
No. <laughs> Nie wiem, co ona próbowała, ale zostawię to bez komentarza.
No turning back.
Przecież to będzie piętnastominutowa gra chyba. Chyba że ktoś tam inny przyfiduje. E, nie, też sobie in-, gdzie indziej ładnie radzę.
An enemy has been slain.
Deliver them to their end.
Ja już ósmy mam, największy w grze. No dawaj Blitzcrank, przyciągaj.
My work is not
You have slain an enemy.
Beware a man with nothing to lose.
Ojeju.
Double kill.
Te umiejętności to normalnie są nie z tej ziemi.
I am forsaken.
Your team has destroyed a turret.
Dobrze, że ma tyle pingu. <laughs> Dla nas dobrze. W sumie trochę kłamie, bo ping jest maksymalnie do... Sorry, musiałem się napić. Do pięciuset, bo sprawdzałem.
An enemy has been
Kiedyś było tam
My
slain.
dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a teraz jest do pięciuset.
purpose is clear.
Więc proszę nie oszukiwać, że masz trzy tysiące pingu. Znaczy w tym e, ekranie ładowania jest do dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, a tak jest do pięciuset tutaj pokazuje.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Bo ściągałem raz i miałem lagi związane z... Ja nie pamiętam, coś się tam rypało w systemie e, mojego dostawcy internetu i dlatego tak miałem. I miałem pięćset pingu maksymalnie. Nie chciało wejść nawet pięćset jeden raz. Więc to jest teoretycznie niemożliwe według mnie, żeby mieć trzy tysiące pingu. Dawaj, fizolek.
Give me a target.
Rampage.
<laughs> Zaraz będzie, że K S.
I'm on borrowed time.
No zaraz będę miał już Infinity też. Wtedy już będzie ładnie szło. Trzeba tak najszybciej spuszować, bo jeszcze ktoś od nas D C K może dostać i co wtedy? Już takie miałem sytuację.
Team has destroyed a turret.
Dawaj w niego.
An enemy has been slain.
There is no salvation.
Może mi się uda jeszcze Reda zakosić. W sumie Cho'Gath nie żyje.
My arrows always find their mark.
Mam nadzieję, że się uda.
Killing spree.
A gdzie ta Vayne tam jest?
I do what I must.
O, by gdzieś tu było blisko. Nie ma. Nie ma. Czy ona nie żyje w ogóle? Nie, no żyje. Tak, o teraz sobie kupujemy standardowo oczywiście e, Phantom Dancera. Ładnie moi biją w tej rozgrywce. Chociaż jak zawsze ja mam najlepsze staty. Nie ma, nie ma się co oszukiwać.
Beware a man with nothing to lose.
Z farmą też u mnie nie jest dobrze, ale najlepiej. Ja to tam uważam, że farma jest dobra, jak ma się lepszą od przeciwnika na linii. To jest pojęcie dobrej farmy dla mnie. Co ta Vayne tu ma? Dwa Doransy. No będzie ciężko ją zabić.
An ally has been slain.
No i pada.
An enemy has been slain.
No głupia pipa. Nawet nie da mi się pobawić.
Killing spree.
Dobra, wbijemy w tą Anivię. Chociaż ma jajko, będzie ciężko. Nie. Mam w sumie Infinity, to nie będzie ciężko.
Rampage.
I do what I must.
Co ona zrobiła, to ja nie wiem.
I
Chociaż co ja zrobiłem, to ja też nie wiem.
Unstoppable.
Zrypałem na całej linii. Dobra, idę już na tą topkę. Zabijemy sobie Darka. A jak wiadomo, na Darka leci każda szparka.
Dominating.
No, bidulki. Komuś coś dzisiaj nie idzie.
Purpose is clear.
A jeszcze czołgat padnie.
Godlike.
<laughs> Nie gorzej niż z botami.
Legendary.
Serio, co to ma być?
Bloodshed carries a price.
Your team has destroyed a turret.
piętnaście, dwa. Zaraz będę miał no Zilla. No, to już tylko po tej turecie się wrócę.
There is no salvation.
Mam nadzieję, że mi nie ukradną reda. Ta Vi jest zdolna. I need red blocks.
I am forsaken.
No Vi! Ja jestem A D carry, nie ty. Vi.
Rampage.
Vi.
Bloodshed.
Jezu, noob zasrany. Nienawidzę takich ludzi. I need red. I'm A D C. Naprawdę, to jest bezmózg.
Lost me.
Czuję, że wygrywamy. <laughs> O nie, nie wierzę. A D C need more red than jungle.
I am forsaken.
No taka prawda, no nie ma co się oszukiwać. A D carry bardziej potrzebuje przecież
Your team has destroyed
e, reda, prawda? Nie dosyć, że nie mam żadnych ucieczek.
Deliver them to
No C C to mam tylko z ulta. No i tam lekki slow jeszcze.
killing spree.
Ale to nie zmienia faktu, że ja potrzebuję bardziej reda. Dawaj, dawaj.
Beware the man with nothing to lose.
Oj, typku.
Legendary.
No, na dwa strzały. Dobry damage ten, z tym Infinity się ciśnie.
I do what I must.
No, ale nie ma co się kłócić już.
Legendary.
Giń.
There is no
O, nie wierzę, nie wierzę, serio.
Your team has destroyed.
Ty wiesz, co ty w ogóle gadasz? To, że na trzysta elo tak jest, to nie znaczy, że na tym elo, co my gramy, już tak powinno też być. Idę po reda. I się zwijam po Phantom Dancera.
I'm on borrowed time.
Ale fajnie jest tak pokosić nobów.
Shut down. An enemy has been slain.
To może mi się uda jeszcze tu ich trzech zaraz zabić. Bo oni pewnie tu w Xina wlecą. No to dobry shield.
An enemy has been slain. Unstoppable.
No patrz tu, nie doleciało. <laughs> Teraz sobie zmotam Bloodthirstera i będzie git.
Your team has destroyed.
O, to dobrze, że Vayne sprzedała Dorany.
My work is not done.
Nudne takie gry są.
Your team has destroyed an inhibitor.
Już mi się nie chce nawet grać.
Their end.
Wow, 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 jeszcze się złożę i co dopiero wtedy będzie?
Cowards fate.
Zasiara.
Oni bez jaj się składają tam. Nie, no chyba nie jest aż tak źle.
Dominating. Double kill.
My arrows.
No jakoś to tam wyszło. Może nie po mojej myśli do końca, bo ja chciałem te dwa fragi. <clears throat> Ale ładnie. Wow. trzydzieści, sześćdziesiąt, sto dwadzieścia.
A summoner has disconnected.
No mam mniej więcej taką farmę jak oni tam w trzech.
Has destroyed a turret.
I'm on borrowed time.
Killi to mam dwa razy więcej od ich teamu. Ale G G. Zaraz napiszę jeszcze, że jestem noob, żeby mnie zreportować, jak w tamtej grze.
Who cross me?
Bo skalsowałem.
An enemy has been slain.
Nic tam beze mnie razem, to jest nie fair.
A summoner has disconnected.
Oni się już tam wszyscy popoddawali.
Killing spree.
Beze mnie nie macie prawa tego kończyć.
My work is not done.
Ale coraz gorsze staty mam. Mia- najpierw miałem chyba dwadzieścia pięć, potem dwadzieścia trzy, potem dwadzieścia jeden, a teraz siedemnaście już tylko kill. Czuję się taki słaby.
No forgiveness. Only cowards flee their fate.
Legendary. Dominating.
Noob zasrany.
Your team has destroyed an inhibitor.
Bloodshed carries a price.
Wal się. Wow, to jesteś dobry, Xin, jak dwie gry z rzędu i dwie wygrane. Tak ci zazdroszczę. Jesteś moim idolem.
Team has destroyed a turret.
I do what I must.
Your team has destroyed a turret. Double kill.
<laughs> Nuby. G G.
My purpose is
An enemy has been slain.
Dobra, w tym miejscu będę się z wami żegnał i zapraszam na kolejne rozgrywki, jak uciec z Elo Hell i klikajcie oczywiście link w opisie, e, do subskrypcji. Żegnam się z wami, na razie.